Yo.
U kogo po chlebie dalej w brzuchu nędza, może sobie podjeść wójcińskiego blenda.
Fuck you.
Blend to taki produkt jest nasz regionalny, daje dużo siły, jest łatwo strawialny.
Jaka babka z tyłu. O lol.
Oj dana,
Oj dana, oj dana, oj dana.
oj dana, oj dana, oj dana, oj dana,
Dana, oj dana.
oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, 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 dana.
Oj dana, oj dana, oj dana. Dana, dana.
A nasi lekarze dbają o nas dobrze, badania, recepty wypisują dobrze.
Jest jeszcze zwrotka.
Są tacy pacjenci, nic im nie pomoże, od takiej choroby uchowaj nas Boże.
Weź.
Zaś naszej policji etatów brakuje, nie wiadomo kiedy wnioski demoluje.
No nie, jeszcze jedna zwrotka. Źle
Musicie się wszyscy chyba poklonować, żeby nasze drogi lepiej patrolować.
Nie raczej. Przygotujcie się już.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, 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 dana.
Oj dana, oj dana. Dana, o zmiana!
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, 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 dana.
Oj dana, oj dana.
Jeśli kobiet i nie zna wójcina, to pani kucharska w szkole piecze trzyma.
Jeszcze jedna!
Mimo że kobieta bardzo dobrze rządzi, nigdy się nie myli, nigdy nie pobłądzi.
Co? Aha, czekaj, dajemy gangster. Masz Kaśka, kręć raz.
Nasi pedagodzy to morowe zuchy, jeden tylko facet, a reszta dziewuchy. Cała kadra młoda i tryska energią, a od września szóstki posypią się serią. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, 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 dana.
Oj dana, oj dana, oj dana, dana, jak śmietana.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, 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 dana.
Oj dana, oj dana. Nie dana, dana.
A w
Ja pierdzielę.
komorowe baby
Cały czas leci.
są i do zabawy.
To nie ma końca! Trzyma jasny cały kantu.
Obramują rządy nad naszą kulturą, niechaj wszyscy wiedzą, że nasz wójcin górą.
60 zwrotek.
Patrz, mamy.
Myśleliście może, że nam się nie uda, jeśli lud jest zgrany, moc nam cała cuda.
A, pokażę coś. Pierścień do... Kurwa, pierścień.
Chociaż wójcin mały, wszyscy się starali, abyśmy was dzisiaj godnie powitali.
Wibrator dokrewkowy Rafała.
Oj dana,
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, dana, na, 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 na. Oj dana, oj dana. Ej, otwórz szybę, otwórz szybę, otwórz szybę.
Dana, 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 dana.
Oj dana, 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 dana.
Teraz wszystkim tutaj składamy życzenia zdrowia i miłości, ludzkiej życzliwości, miłości prawdziwej, która z serca płynie, takiej, co się marzy, oj każdej dziewczynie.
Halo babka. Nie da się zgłosić? Oj, dana, dana.
Za nasze śpiewanie pięknie przepraszamy, do wspólnej zabawy gości zapraszamy. Wszystkim chórem teraz wesoło śpiewamy, na smaczny posiłek szczerze zapraszamy.
A się ktoś zjebał.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, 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 dana.
Kurwa, przestań, popaj.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, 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 dana.
Yeah! Fuck you, Titi! Fuck you!